Witam, Zbyszek Piwoński, wspólnie z działem animacji edukacji kulturalnej Browaru B we Włocławku. Zapraszamy Was do świata origami, tym razem modułowego. Dzisiaj zrobimy sobie jajo origami metodą snapologii, czyli metodą paskową. Oprócz kartki papieru, tym razem A4, będzie nam potrzebne nóż tapeciak do cięcia, aluminiowa linijka, mata do cięcia, no i później nożyczki, jako że mamy origami modułowe. Przystępujemy do cięcia pasków. Szerokość pasków, z których dzisiaj będziemy robili jajo, 2 cm. Tak, ja tu mam matę do cięcia, mi trochę będzie łatwiej. Jak nie macie, to musicie sobie jakoś poradzić. Młodsze osoby prosiłbym, żeby poprosiły o pomoc osoby starszej. Od razu powiem, że do takiego jaja będzie potrzebne przynajmniej z 12 kartek o rozmiarze A4, tak? Paski mamy pocięte, mamy 120 sztuk pasków z 12 kartek, z każdej kartki wychodzi 10. No i teraz pokażę Wam, jak przystąpić do pracy. Po pierwsze musimy zrobić taki przyrządzik i robimy z jednej kartki papieru, odcinamy sobie kawałek i zginamy ją na pół. To będzie przyrządzik, który będzie nam potrzebny do dalszego zaginania modułków. Nasze jajko origami będzie się składało ze 168 łączników, które wykonujemy w ten sposób, że wkładamy nasz papierek w przyrządzik, tak? Tutaj paluszkiem sobie stopujemy, żeby nam papierek nie wyszedł dalej i wzdłuż tych krawędzi zaginamy 4 zgięcia. Na pewno na przyrządziku 2. Ja sobie wyciągnę mój przyrząd. Dwa zgięcia mamy i robię kolejne dwa, tak? Wzdłuż tych krawędzi. Trzecie, czwarte zgięcie. Otwieram. Czwarte zgięcie zaginam i na czwartym zgięciu odcinam nasz papier. Mamy łącznik, który składa się z 4 kwadratów. Teraz te kwadraty zaginamy na końcach i na środku zaginamy do środeczka. Mamy przygotowany jeden łączniczek ze 148. Tą samą metodą będziemy robili teraz kwadraty, pięciokąty i trójkąty. Może zaczniemy od kwadratów. Kwadrat ma 4 ściany. Każda z naszych ścian musi składać się z dwóch warstw papieru, czyli tych zgięć będę musiał mieć 8. Liczymy sobie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Tak? Resztę papieru odcinamy. On już jest za krótki na cokolwiek, więc z niego nic nie zrobimy. Otwieramy. Każde zgięcie doginamy i formujemy z tego kwadrat. Już Wam pokazuję, jak to się robi. I każda ściana, tak jak mówiłem, podwójna warstwa papieru. Mamy kwadrat. Takich kwadratów musimy mieć dwa. Tak? Ale ja Wam teraz pokażę, jak zrobić pięciokąt. Pięciokąt robimy tak samo, jak do tej pory wszystko. Czyli zaginamy dwa zgięcia. Odejmujemy nasz przyrządzik, tak? Tym razem robimy 10 zgięć, tak? I liczymy sobie. Ja zrobiłem 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na dziesiątym zgięciu odcinamy nasz papierek. Otwieramy to wszystko. Doginamy zgięcia. Teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Zawsze jak będziecie składać kwadraty, trójkąty i pięciokąty, zaczynajcie od początku, ponieważ ten kwadrat na końcu jest większy od tego na początku. Czemu? Ponieważ zaginamy, każde zagięcie jest o kolejną warstwę papieru i dochodzi grubość papieru, tak? Więc żeby ten nasz pięciokąt ładnie się złożył, to musicie zacząć od tego najmniejszego. Pokażę Wam, co by się stało, jakby się zaczęli od drugiej strony, tak? Ten nasz pięciokąt nie będzie chciał się złożyć. Widzicie? Na siłę go składamy i on się próbuje nam deformować. Więc zawsze pamiętajcie, składamy od tego pierwszego zgięcia. Pierwszego zgięcia, czyli odtąd z tego. O, i nam się pięknie te pięciokąty formują. I tak teraz robimy trójkąty taką samą metodą, czyli papierek nasz przyrządzik, dwa zgięcia robimy, papierek możemy wyjąć, no i wzdłuż tych zgięć zaginamy, tym razem ile?
Go.
6 zgięć, tak? Mamy 6 zgięć, otwieramy nasz papier, możemy od razu na tym szóstym sobie odciąć, doginamy, no i formujemy trójkąt i każda ściana trójkąta musi być zbudowana z podwójnej warstwy papieru. Jest zbudowany trójkąt. Przypomnę jeszcze raz, kwadratów robimy 2, pięciokątów 8, trójkątów 96.